Na razie jestem tylko małym banankiem, ale będę kiedyś tak duży, jak ten wielki tutaj chłop. Pokażę ci moją siłę prawdziwą. Rozmiar nie ma znaczenia, prawda? Yeah! Bum, dostał. I co? Bum, dostałeś, byku. Nie masz szans ze mną, byku, a masz! Bum! A! Jednak mnie duży kolega pokonał. Najwyraźniej rozmiar ma znaczenie. Możesz być duży, wystarczy tylko, że uwierzysz w siebie. No i zjesz paru ludzi. Ale słuchajcie, nie macie się co martwić. Pokonamy tego wielkiego chłopa. Musimy tylko wystarczająco urosnąć. Musimy jeść. I jeszcze więcej jeść. Musimy jeść. Być coraz silniejsi. Coraz silniejsi. Ty, kredziasty. Możemy zabić naszego rywala, słuchajcie. Patrzcie, tam jest, widzicie, taki mały kredziasty. Może go, może go zjemy zaraz. Mamy, słuchajcie, umiejętność zjadania mniejszych ludzi od nas. Będziemy mogli wtedy ich zjeść i przejąć ich moc, żeby stać się jeszcze większymi. Więc chodź tutaj, byku. Ty jesteś większy ode mnie? O! Nowa mapa. Te, kredka pan, chodź tutaj. Tylko musimy cały czas rosnąć, słuchajcie. Nie możemy przestać. Musimy rosnąć cały czas. Dobra, kredka, a masz! Bum! Bum, kredka, chodź tutaj. Rzucamy się. Bum, kredka, dostał raz. I drugi raz. O, nie dostał drugi raz. Dobra, pod siebie musimy rzucać. Bum! O, poleciało w kosmos, Chryste Panie. Kredka, nie uciekaj. Chodź tutaj. Bum! Czekaj na mnie. Kredziarzu, chodź tutaj. A masz! Leci? Nie leci. Mogę do niego podejść i go po prostu ugryźć? Może mogę go ugryźć, słuchajcie, może mogę go ugryźć. Mogę cię ugryźć? Chodź tutaj. A, ała, uderzył mnie, nie mogę go ugryźć, słuchajcie, nie mogę. Oficjalnie nie mogę go ugryźć. Dobra, uderzył w drzewo, zawali się drzewo w niego, dobra. No nie, cały czas do góry rzucam. A masz, o nie! Pokonuje mnie! Chłop mnie pokona. Dobra, słuchajcie, będziemy jedli. Jemy, jemy, żeby stać się jeszcze większym. Nie działa z bliska, moi drodzy, nie działa z bliska, trzeba się odsunąć. I bum! Teraz zadziała. Bum, dostał trzydzieści jeden! I bum, kolejne! Dobra, trzeba, słuchajcie, być oddalonym trochę, oddalonym. Trzeba być snajperem. O nie, tam jest jakiś wielki koleś. O nie, on się teraz chce zbić ze mną? Bum, dziewiętnaście, o nie, tylko dziewiętnaście! A ta jaka mała, patrzcie, ty, ją na pewno mogę zjeść. Ją na pewno będę mógł zjeść. A! Ła, dostałem. Zostałem powalony. O nie, znowu dostałem! Nie mogę uciec! Nie mogę uciec, muszę się schować za drzewo. Boże, leżę po... Połamali mnie! Zjedli mnie! Zostałem pokonany. I znowu jestem mały. Ale to nic, moi drodzy, rośniemy w siłę znowu. Znowu rośniemy w siłę, moi drodzy, nie martwcie się. Dobra, robimy, robimy walkę maluchów, słuchajcie. Walka maluchów, bum! Jakaś flej, fleme i ty. Chodź tutaj, bum. trzydzieści, dobra, mamy szansę. Mamy szansę ją pokonać, słuchajcie. Bum, kolejne. O Boże, odleciała w kosmos. Gdzie ona poleciała? Tam na górze jest.
Na górze jest, dobra, nie widzi nas. Zejdzie, zejdzie na dół, patrzcie, zejdzie na dół, a my ją tutaj zapiemy. Bum! O, znowu w kosmos poleciała. I pieniądze wypadły. I teraz snajper. Bum! O, uwaga, nie poszło. Dobra, uwaga, snajper. Leci snajp-, snajperski strzał. Bum! O, nie udało się. Za wolno rzucam. I bum! O nie. Nie, nie, nie. Słuchajcie, mało życia jej zostało. Musimy, musimy ją pokonać. Musimy ją pokonać i zjeść jej moc. O, dobrze, dobrze, dobrze. Stoi w miejscu. Bum! Mamy. Jeszcze nie, jeszcze żyje. I ostatni. O! Bum! Jest! Udało się! Pokonaliśmy ją. I co, mogę ją zjeść? Chyba nie mogłem. A mogę ciebie zjeść? Ty! Ty, Barbara, mogę cię zjeść? Chodź tutaj! Mogę ją zjeść, czy nie? Bum! Chodź tu, Barbara! Stój, czekaj, o! Dobra, stoi, stoi. Mogę ją podnieść teraz? O, mogę! Patrzcie! Mogę ją podnieść! Bum! Suzy jeden, dwa, trzy, jeden, sześć zabita została. Normalnie mogę ją podnieść, słuchajcie, muszą leżeć w miejscu. Jakiś ludzik mnie goni. O Boże, jaki on duży jest! Podnosi więcej ode mnie. O, chłop jest większy. Po nim nie widać, słuchajcie, jak duży jest. O, ale wypadają z niego klocki, słuchajcie, hajs z niego wypada. Uciekamy. Uciekamy tutaj. Dobra, byku, nie masz tu z nami szans. Bum! Dobra, jest duży, łatwiej go trafić, słuchajcie, chociaż to. A masz, snajperki strzał. Bum! Nowa mapa znowu. O, jaki wielki, jaki wielki dom, słuchajcie, patrzcie, możemy go całego zjeść. Mamy siedemset tego, słuchajcie. Możemy kupić sobie jeszcze większy maksymalny rozmiar. Mamy aż tysiąc. Musimy teraz tylko nie umierać, słuchajcie. <gasps> Mogę całe drzewo normalnie zjeść. Aż taki duży jestem. Widzicie to? O nie, chłop, chłop kredka urósł. Mój odwieczny przeciwnik, słuchajcie, urósł też. Ty, byk się chce bić, ten no, byk chce się bić. Chcesz się bić, byku? Jesteś pewny? Chcesz się bić ze mną? A masz! A masz, byku. O nie, zabrał mi kle-, zabrał mi klocka. Kiedyś urosnę i cię zjem, byku. Ty się ty lepiej uważaj. O nie, złoty klocek! sto, sto goldasz! Dobra, słuchajcie, rośniemy dalej, rośniemy dalej. Nie ma czasu... O, Barbara! Barbara, słuchaj, byku! Byku, dawaj siłę swoją! Barbara! Barbara, dawaj siłę! O, mamy tego gościa, patrzcie, mamy tu gościa. Dobra, mogę go zjeść. Mogę go zjeść. Bum, mamy go. Mogę nim rzucić? Dobra, słuchajcie, rzucę nim, rzucę nim, patrzcie, bum! Najpierw nim rzucę. Muszę, słuchajcie, ubić, ubić swoje posiłek i teraz go mogę zjeść. dwieście dwanaście aż dał. Teraz urosłem, jestem gigantem. Roster, dawaj, chodź tutaj, mały. Idziemy, słuchajcie, miażdżyć. Zemszczę się na te wszystkie razy, kiedy mnie zabijaliście. Nawet ciebie zjem. Go jeszcze nie mogę zjeść, słuchajcie, musimy jeszcze urosnąć. Oszołamiamy go, słuchajcie. Leży teraz. I idealnie. Damy radę? Chwycić go nie daliśmy rady. Musimy za tak go chwycić. Roster, byku, chodź tutaj, nie uciekaj. Mamy cię, zjem cię. Dobra, sprzedajemy rozmiar, sprzedajemy rozmiar. Sprzedaliśmy, dostałem sto golda. Jestem znowu mały. Uciekamy stąd. Uciekamy. I hajs podnosimy. Dobra, kupujemy, słuchajcie. Kupujemy je dalej. Musimy być jeszcze więksi, musimy być jeszcze więksi. To było za mało. Roster, może jestem znowu mały, ale kiedyś cię dorwę. Mój odwieczny przeciwniku, kretku, wredny. Kiedyś cię dorwę. A masz kamykiem, bum.
I jeszcze drugi masz. A! O nie, trzeba tu urosnąć, żeby wejść. To w ogóle prawie nic nie daje, to daje tylko po cztery. To tylko dwa? To tak mało. Tak mało tylko mogę wyjeść? Tutaj nawet podnieść tego nie mogę. Dobra, skaczemy! U. O, roster! Roster byku! Słuchajcie, muszę go oszołomić szybko. Bum! Dobra, nie udało się. Mogę go podnieść? Mogę go podnieść! Mogę go zjeść! siedemdziesiąt dwa, słuchajcie, pojmaliśmy go. Dobra. Barbara! Barbara, moja koleżanko najdroższa, chodź tutaj! Barbro! Wielki banan, bo jest głodny! Wielki banan znowu głodny, chodź tutaj, Barbara! No, Barbara, chodź tutaj! Barbara, nie, nie uciekaj! Poczekaj chwilę! Poczekaj! Proszę cię, poczekaj! Jestem głodny! Banan nie jadł długo, od dawna, bum! O nie, nie daliśmy rady. Nie mogę jej trafić, słuchajcie, taka mała jest. Tak ciężko ją trafić. Wszystko rozwalę, słuchaj, całe to miasto rozwalę, ale cię dogonię. I bum! O, rampę rozwaliłem, słuchajcie, takim, takim dużym się robię. Całkiem duży. Bo baba, teraz ci się udało, teraz ci się upiekło, ale kolejnym razem ci się nie, up- nie upiekło. Patrzcie, jaka świeża krew. Alusia jeden trzy cztery, słuchajcie, patrzcie, bum! Biorę ją z nienacka. Uderzam ją z nienacka, słuchajcie. Bum! Nie mogę jej trafić. Nie mogę jej trafić. O, tutaj kolejny jest. I bum! Trafiony roster, Boże, poleciał w kosmos. Ledwo żyje, słuchajcie. Jedno H P ma dosłownie. Szybko idziemy po niego. Leży oszołomiony, nie może się ruszyć. I bum, bierzemy go. I przekąsimy go. dziewięćdziesiąt pięć, słuchajcie. Barbara, będziesz kolejna, chodź tutaj. Poczekaj chwilę, nie ruszaj się, dobrze, stój tutaj. Bum, mamy ją. Bum, jemy ją. Nie wiem, czemu tu się nazywa Suzy jeden dwa trzy, ale mamy ją. Została zjedzona, moi drodzy. Pojmaliśmy jej energię. Pojmaliśmy jej wzrost. Będziemy najpotężniejsi na serwerze. Cały ten czerwony budynek, słuchajcie, rozłożę. Z tym wielkim King Kongiem, bum. Biorę i cały rozwalam po prostu. Bum. To sobie okno zjem. Tom, hom, hom. I bum. I bum. I ty poszedł won. Ja ciebie zjem. Om, om. I cały rozwaliłem budynek, słuchajcie, moi drodzy, udało się. Dosłownie cały rozwaliłem. Nic nie zostało. Patrzcie, tamtego chłopa ze skrzydłami, jaki duży jest. Idealny taki, że wiecie, nie za, nie za mały, nie za duży. Idealnie będę mógł go zjeść, patrzcie. Bum, rzucę go z nienacka. Byku, chodź tutaj. Chodź tutaj, bijemy się. Nie wiem, czy wiesz, ale się bijemy. O, akurat się mapa zmieniła, nie udało mi się uciec. O, ale tutaj jest, patrzcie ty. Dam radę go zjeść może. Patrzcie, patrzcie, dam radę go zjeść. Leży teraz, dostał. Oszołomiony jest. Dam radę go rzucić jeszcze raz. Bum. O nie, nie dam rady. Byku, chodź tutaj. Chodź tutaj, byku. Bum, dostał, dobra. Poleciał w kosmos, Boże, nigdy do niego. Widzicie, poleciał na sam koniec tam. Chryste macie, dobra, słuchajcie, muszę to mało zjeść. Muszę jeszcze rosnąć. Sorry niestety, ale jesteś ofiarą, którą muszę zjeść. Wiesz, co się szykuje. Wol- wojna gigantów. O nie, dalej go nie mogę przerwać, słuchajcie, nie mogę go przewrócić. O nie, on mnie przewraca. Większy ode mnie jest.
Nie mogę go przewrócić! Chłop jest większy ode mnie! Uciekamy! Uciekamy, słuchajcie, większy ode mnie jest chłop! Awaria! Musimy kupić speeda, większego speeda! Kupujemy większego speeda, żeby trochę szybciej chodzić, żeby uciekać od tych ludzi. Kretko, słuchaj, zaraz się doigrasz. Urosnę i zaraz cię zjem. Co ty we mnie śmiesz rzucać we mnie tymi kulkami małymi? Śmiesz we mnie rzucać? Chodź tutaj! O nie, byku, nie, nie, nie chcę go, nie chcę zjeść, ale dobra, mamy go! Bum! Poleciał w kosmos! <laughs> Poleciał dosłownie w kosmos, ty! Nasz odwieczny, nasz odwieczny wróg opuścił serwer! Nie mamy kogo zjeść. Jesteśmy autentycznie najwięksi aktualnie. Kupiliśmy, słuchajcie, maksymalny poziom dwanaście i osiągniemy wielkość maksymalną dosłownie. Nasz pasek dosłownie powiększył się o trzy, cztery, pięć razy. I teraz, słuchajcie, ostateczna forma moja. Mój ostateczny wzrost. Bo osiągnęliśmy już, słuchajcie, początek naszej mocy. O, możemy zjeść go? Mogę go zjeść? O, nie mogę. Nie mogę, ale tego Mati? Mati, przed chwilą mnie goniłeś. Pamiętasz, jak mnie goniłeś, Mati? Pamiętasz, jak mnie goniłeś? Pamiętasz? Pamiętasz to? Pamiętasz te czasy? Chodź tu, byku, chodź tutaj. Zjem cię. No nie, nie mogę go zjeść, nie mogę go zjeść. Słuchajcie, muszę się wyleczyć, muszę się wyleczyć, nie mogę umrzeć. Nie wiem, ile mam życia. Mat, słuchaj, teraz jesteś takim kozakiem, co? Takim kozakiem myślisz, że jesteś? I powalamy go. Bum, dostał. Powalony. Bierzemy. O, nie, damy, nie możemy go podnieść. Nie mogę go podnieść. Szybko się podniósł strasznie. Chodź tutaj, byku. Byku, chodź tutaj. O, mamy go, mamy go, wreszcie mamy go. I co teraz, byku, co? <laughs> Haha, mamy go. trzysta siedemdziesiąt cztery aż dał. Pożarty, dobra. Idziemy teraz po tego. Bum, w niebieskiej koszuli. Idziemy go zjeść. Leobrata, słuchajcie, jeszcze nie jesteśmy na tyle wysocy, żeby zjeść H. Nie damy rady go podnieść, ale tego wydaje mi się, że damy radę podnieść. Bum. Dostał. Powalony? Mamy go? Mamy go! Patrzcie, ile on da nam! siedemset osiemdziesiąt dziewięć, mamy go! Damy radę teraz tego zjeść? Uwaga! Damy radę? Damy radę go powalić? Bum! Daliśmy radę! Powalony, patrzcie go! Powalimy go, zjemy go! <gasps> Mamy! Mamy go! Tysiąc nam dał! Jesteśmy gigantami teraz! Nic tam nie jest straszne, moi drodzy. No bo podnieś ją, halo! Halo, podnieś ją! O, mamy ją, mamy ją, patrzcie, zapaliśmy małego! Zapaliśmy ją mało, mamy da nam! Bum, dwieście osiemdziesiąt trzy, słuchajcie! Tutaj ty myślisz, byku, co ty możesz mi zrobić? Bum, chrup! trzysta siedemdziesiąt sześć! Ty, byku, myślisz, że uciekniesz ode mnie? Jestem za duży dla ciebie! Bum! O, dobra, ja wyjąłem na ziemię. Bum, bum! Bum! Rzucamy w Dogneya! Bum! Nic nie zrobiło. Dognej, byku, chodź tutaj! Myślisz, że możesz uciec? Bum! dwieście, trzysta dwadzieścia jeden, moi drodzy. O, tamtym! Oni rosną w siłę, słuchajcie. Kiedyś mogą być zagrożeniem. My mamy już pięć tysięcy siły. Bum! Chcesz się, chciałeś się ze mną rzucać kiedyś, pamiętasz? Chciałeś mnie rzucić, a teraz co? O, nie mogę go podnieść? Podnosimy go i chrupiemy znowu! pięćset czterdzieści siedem byłeś warty, mój nisiu. Bum! Idziemy dalej jeść. O, te, tutaj się rzucacie, bijecie się. Przychodzi wielki banan. Cień, słuchajcie, taki wielki.
Próbujemy go chwycić, próbujemy go chwycić, ale ucieka. Stara się nam uciec, ale mamy go i chwytamy i jemy pół sześćset siedemdziesiąt trzy. <laughs> Pamiętałeś, byku, jak się ze mną biłeś? Pamiętałeś to? No właśnie, pamiętałeś to, nie? Mamy, słuchajcie, swoją maksymalny rozmiar. siedem tysięcy osiemset, słuchajcie. Ty, wilka, ty mnie rzucasz? Co ty sobie myślisz? Podniosę cię dosłownie. No nie zjeść cię nie mogę, bo jestem już najedzony na maksa generalnie, ale cię wyrzucę w kosmos! Bum! <laughs> Teraz dosłownie za każdym razem, jak coś biorę, to dosłownie mogę coś zjeść. O, to trampolina, patrzcie, jak wysoko skacze. Cały czas działa. Bum. O, hello. Ale nie ma skakania na mojej warcie. Biorę całą trampolinę i wyrzucam ją w, wyrzucam ją w kosmos. Mat, słuchaj, byku, co ty sobie myślisz? Uważaj, spada ci wszystko na głowę. Meteoryty lecą z nieba. Bum. Byku, co ty sobie myślisz? Możesz we mnie rzucać? Wszystko ci rozwalę. Lepiej uciekaj. Bum. Myślisz, że uciekniesz? Wezmę cały ten most. Mogę cały most rozwalić? Mogę cały most wziąć dosłownie, ty. Cały most wziąłem i cię rozwalę. Bum, dostał. Dognaj, chodź tutaj. Myślisz, że możesz uciekać przede mną? Nie masz szans żadnych. Wszystko dobre, słuchajcie, musi się skończyć. Trzeba, słuchajcie, kiedyś sprzedać swój rozmiar. Sfinalizować swój wzrost, słuchajcie, sprzedać to. Kupić jeszcze więcej, słuchajcie. Jeszcze więcej pieniędzy, żeby być jeszcze większym, jeszcze potężniejszym. Jeszcze więcej wzrostu. Maksymalny wzrost. Trzynasty poziom. Czternasty. I na ten już nie możemy. Teraz czeka znowu nas, słuchajcie, ciężka praca. Trzeba od, od najmniejszego wyrosnąć do największego. Życzcie mi szczęścia. Bo słuchajcie, mamy naszego pierwszego killa? Mamy naszego pierwszego killa! Bum! Muszę najpierw odkopać jego małą jamę, słuchajcie. Muszę odkopać najpierw jamę. Chodź tu, byku. To jest honor! Czekaj tutaj, byku. Chodź tutaj. I jemy go znowu. Bum! Ale teraz damy radę. Bum! Z podskoku. Dostał! Patrzcie, mamy go. O nie, ja dostałem! O nie, byku! Odejdź! O nie, nie! Proszę, nie! Nie! Nie bij mnie! Ratowałem! Zaraz go zjemy, słuchajcie. Bo on ma przerąbane, to jest nasz nowy wróg, słuchajcie, numer jeden. On nie wie, on nie wie jeszcze, jakie my rozmiary potrafimy osiągnąć. Byku, zostaw je w spokoju, bum! Dobra, dajmy radę, dajmy radę, słuchajcie, pokonujemy go. Dostaję. dwadzieścia, dalej dwadzieścia, dostał dwa razy już. Ale go nie możemy powalić niestety, nie jesteśmy więksi. Byku, przestań mnie rzucać. Mówię ci. Mówię ci po raz setny, przestań mnie we mnie rzucać. Słyszałeś? Ja wolę rosnąć se w spokoju, a nie jakieś bić, bicie z tobą na jakieś klocki. Czaisz to? Bum! O, spadł, mały się zrobił. Umarł? Umarł chyba. Albo coś, coś... A, sprzedał swój wzrost. Sprzedał swój wzrost, słuchajcie, bał się. Patrzcie, on się niczego... To Mati! Mati, byku, chodź tutaj! Pomożesz mi! Najlepsza misja w twoim życiu, słuchaj, pomóc mi urosnąć. Chodź tutaj, Mati! Mati, chodź tutaj, proszę, pomożesz mi. O nie, nie mogę go złapać, za duży jest, za duży jest, chłopiec za duży. Ale tutaj mamy pełno maluchów. Chodźcie tutaj. Pomóżcie mi urosnąć szybko. Tego mamy jeszcze. Bum, jeszcze jeden. I Daria znowu. Bum. I kolejny.
Bum! Dobra, i teraz idziemy po Matiego. O nie, Mati sprzedał swój wzrost! Mati sprzedał swój wzrost, o nie, nie możemy go już zjeść za punkty. Kiedyś tutaj był piękny most, ale przyszedł wielki Adrian Clarson i całego go zjadł. Mam, słuchajcie, moją wielką fortecę Adriana Clarsona, a nawet nie jesteśmy w połowie jeszcze tak duzi, jak możemy być. Mamy dopiero cztery tysiące, a możemy mieć chyba teraz, nie wiem, z dziesięć tysięcy? Ile możemy mieć maksymalnego wzrostu? dziesięć tysięcy pięćdziesiąt, słuchajcie, teraz będziemy, jak, jak będziemy na maksa, będziemy olbrzymi. Będziemy jak cała mapa dosłownie. Był sobie kolejny piękny most. Niczego się nie spodziewał, kiedy nagle Adrian Clarson chciał po nim przejść i po prostu wziął go i go zjadł. O, całego. Nic nie zostawił dosłownie. Na dwa kęsy był. Dosłownie na dwa kęsy był. Patrzcie, kto to jest. Patrzcie, kto to jest, brązowy kolega. A patrzcie, kto idzie. Olbrzymi Adrian Clarson przeskakuje przez mur. Po prostu idzie, bierze cię za fraki. Po prostu bierze cię o tak i cię zjada. Bum! Dwa tysiące, słuchajcie. Tego się nie spodziewał. Tego się nie spodziewał, że taki wielki chłop może być podniesiony. Ale kiedy przychodzi Adrian Clarson, tu nie ma za wielki. Podnoszę wszystko. Biorę dosłownie cały dom za fraki. Cały biorę dom i pożeram go w całości. Patrzcie, oni tam się bawią wszyscy, patrzcie, tam się bawią. Tam się bawią, a nagle, słuchajcie, wielki Adrian Clarson, słuchajcie, bawicie się, bawcie się, moje dzieci drogie. Ale niestety byliście dzisiaj źli i się nie bi... Oni się biją, słuchajcie! Wielki Adrian Clarson zrzuci na was meteoryt! Bum! I bum! Leci wielki kamień, bum! Mm. Wieżowce Robloxa, słuchajcie! Dosłownie Roblox chce mnie, słuchajcie, Roblox, słuchajcie, kwatera główna Robloxa chce mnie powstrzymać, ale ja ją gdzieś, biorę ją całą dosłownie za fraki i wyrywam i rozwalam. Całą ją rozwalimy, słuchajcie, moi drodzy. Byku, co, co, co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz? Nie mogę cię może zjeść, ale mogę cię wyrzucić w kosmos. Myślisz, że co? Myślisz, że możesz tutaj we mnie rzucać? Nie ma szans! Nie możesz tu jeść. Tutaj trwają rozbiórki Adriana Clarsona. Byku, nie możesz tutaj jeść, słyszałeś? Nie możesz tu jeść. Widziałeś, co się z kolegą stało? Nie możesz tutaj jeść. Nie możesz tutaj. Trzeba cię odstawić w twoje miejsce. BUM! <laughs> No bo a teraz co ja robiłem? A no tak, rozwalaliśmy Robuxowe domy! Robuxowy wieżowcu, nie możesz tutaj stać, myślisz, że możesz mnie powstrzymać? Policja Robuxowa mi nie straszna, wszystko rozwalamy! Nic nie może tu zostać na miejscu! Kamień na kamieniu nie zostanie! Bum! Słuchajcie, została nam minuta tylko! Została nam minuta trzydzieści, słuchajcie, zaraz nie zdążymy. Zaraz nie zdążymy, słuchajcie, jak zaraz nie runie, to już będzie za późno. Zaraz nie zdążymy, słuchajcie, tak mało czasu zostało. Musimy zdążyć! Zdążyć rozwalać całą wieżę! I co ją trzyma? Pachołek na środku ją trzyma, słuchajcie, musimy to rozwalić. Musimy to rozwalić na środku tą rurę. Musimy wyciągnąć tą rurę z ziemi. O, bum! I teraz?
Dalej nie runęła? Co ją jeszcze trzyma? Na wiarę się trzyma? No patrzcie, wszystko wisi w powietrzu. Czemu się trzymasz jeszcze, wieżo? Jak śmiesz się trzymać tutaj jeszcze? Nie mogę jej rozwalić normalnie, jak bardzo bym chciał, to nie mogę. To pierwsza mapa, na której byliśmy, słuchajcie. Dosłownie. I teraz jestem takim gigantem. Mogę wszystkich rzucać i wszystkich zjeść. Mogę całą tą wieżę dosłownie na hita zjeść. Bum i bum. Atakuję chłopa z góry, patrzcie. Atak z powietrza, nalot z powietrza, bum. Bum i dostał, rozwalam, rozwalam mu, słuchajcie, życie. Bum. I bum, nalot z powietrza, leci bomba, bum, dostał. <laughs> Ty dostaniesz jeszcze jednego, uwaga. Uwaga, byku, masz jeszcze raz, bum. Leci, bum i dostał i nie żyje. <laughs> Bomba z powietrza, bum, leci. I bum. <laughs> Dostają, słuchajcie, nie wiedzą skąd nawet. Bum, leci. I uwaga, bum, dostał. <laughs> Nie wiedzą skąd co ich trafia dosłownie. Opanowałem dosłownie cały serwer, jestem na nim największy. Cała mapa jest moja, słuchajcie, nikt nie może mi się przeciwstawić. Zjadłem wszystkich moich wrogów. Daria, czemu mi przeszkadzasz? Daria, wychodź z mojego tutaj, przeszkadzasz mi. <laughs> Poleciała za mapę. <laughs> Dzięki, że oglądałeś do końca. Ty byłeś ty, ja byłem ja. Nara!